Hej, siemanko kolanko, tutaj ZajoNc, a to jest już trzeci odcinek serii Zagrajmy w FlatOut. W dzisiejszym odcinku... O, jakie fajne. Tutaj budowa, tutaj budowa. Zagram sobie jeszcze raz w tą mapkę. Może tym razem się uda to przejść. Fajnie. Okej. Jedziemy. Jak widzicie, jest tutaj nowa kamerka. Ach, fuck. Kurde. No dobra, start nie najlepszy. Ale mam nadzieję, to dopiero start, to możemy troszeczkę tak na luzie podejść z tym. Choć na pierwszych metrach bycie na ostatnim miejscu to niezbyt pobudzę, ale tutaj teraz będzie Nitro! Okej. Zabójcza prędkość, naprawdę. To mi się to podoba. <laughs> Okej. Ach, pięknie. A pierwsze okrążenie jesteśmy na pierwszym miejscu. Co do tej kamerki, to użyłem jej oczywiście w odcinku drugim, jak ktoś widział. Ale to już ona na stałe będzie w naszej serii. I postanowiłem, że na kilku widzów, może na 10 albo na 20, 50, zrobię taki specjal, <laughs> gdzie będę bonusy przechodzić. Taki mały specjal. Może pierwszy będzie z okazji 10 widzów. Okej, jadziem, jadziem. O. Sorry, że czasami mogę być taki zamulony i nic nie mówić przez jakiś czas, no ale po prostu się na grze skupiam. Okidoki, ciągle jesteśmy na pierwszym miejscu i to jest trzecie okrążenie. Może tym razem się uda. No, chyba że walnę w jakąś koparkę albo coś w tym design. Tfu! Boże, jak mi się język poplątał. Coś ten design. No coś w tym stylu, Boże. Nie umiem wymówić takiego prostego słowa. Okej, dobra. Skup się, skup się, to już są ostatnie metry. Tak, ostatnie metry. Skup się, żeby nie walnąć w koparkę, żeby nie walnąć w koparkę, żeby nie walnąć w koparkę. Nie! Dobra, jesteśmy na pierwszym miejscu. We are the champions, we are the champions. Och, świetnie. Jaki frajer.
I jeszcze po mnie przyjechał, tak, tak. Najlepiej jeszcze Monster Truckiem niech tutaj przyjadą. Nie będziemy oglądać powtórki. 1000. Okej, w tuning wejdziemy i może damy na drogo w to, w to, w to, w to. Dobra, starczy. Jedziemy teraz. No to może już w trzecim odcinku uzupełnimy tą kolumnę, co tam było, co? Okej, teraz się liczy start. O Jezu, ile zakrętów, Boże święty. To będzie tragiczne. Jeszcze 4 okrążenia, o Boże. To jest droga przez mękę, tak sądzę. Okej. Jeszcze planuję zrobić takie coś, że na przykład na 100 widzów zrobię nową serię. Albo, a czy nie, na 100 widzów, Jezu, na 50 może. Albo na iluś tam, nie wiem, na jakąś okrągłą, fajną liczbę. Zrobię, no, nową serię. Nawet mam pomysły na kilka... Fuck! Ja pierdzielę. Ja pamiętam tą kosiarkę, ja dobrze ją pamiętam. No, ledwo co odbiłem, no. Proszę was. O Jezu, mówiłem, że to będzie droga przez mękę, mówiłem. A wy mi wierzyć nie chcieliście. Wiem, jestem zajebisty w tą grę, ale nie przesadzajmy. No nie, no nie jestem zajebisty w tą grę. Ja kończyłem, to mam kilka pomysłów na serię nową. Ale nie wiem, czy powiedzieć wam teraz, czy dopiero jak będę się szykować do tego. No dobra, powiem, żeby podtrzymać rozmowę w tym filmiku. Więc będę myślał nad takimi grami jak Lego Star Wars 1 i 2, RTL Ski Jumping 2007, co tu jeszcze było? Lego Batman, Need for Speed Most Wanted, I coś tam jeszcze. I bus driver, o. Tutaj zwolni. Świetnie. Tutaj też dał, żeby było zwolnić. A szkoda, że nitra nie ma. Och, pięknie, nie wyrobił tutaj. Pięknie. Dobra, jadziem z dziadziem. Fuck, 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 okej. I jedziemy. Jadziem. Jadziem, wyprzedzimy ich. Wypadł! Nie! Fuck. Szybko R. Nie! No i znowu jesteśmy na czwartym czy trzecim? Teraz jesteśmy na trzecim. No jaki nuby. Ny 00 by. Okej. Może się uda. Tutaj trzeba będzie zwolnić. Spacja jest hamulec, no patrz, nie wiedziałem nawet. Okej, teraz nam zostało... O... Teraz nam zostało ostatnie okrążenie. Może się utrzyma na tej trzeciej pozycji, albo nawet skoczymy na drugą. Lub na pierwszą. Co za świnia, myśli, że jak mi odepcha, to będzie jej łatwiej. Tak, tak, jest, to było. Piękne wejście teraz tutaj zapodałem. A żeby nie stracić tej drugiej pozycji, trzeba tutaj żółtka dogonić. Hoplo! Leć, zając, leć! Najbardziej to ja z tych gier to chciałbym ten RTL Ski Jumping zrobić. Ach, myślałem, że walnie teraz. Ale nie. Musi być takim chamem, że nie zrobisz. Ta, teraz może się uda. Kurde, nie uda się, fuck. Za mało nitra. Ale dobra, drugie miejsce nie najgorzej. I mamy już uzupełnioną jedną... Jeden wiersz, nie. Jedną kolumnę, o.